Jesteśmy oczywiście w dalszym ciągu na targach wydawnictw katolickich na stoisku rycerzy Jana Pawła Świętego, teraz już świętego, tak, w końcu Jana Pawła drugiego.
Świętego Jana, już świętego Jana Pawła drugiego.
Doczekaliśmy się tego. Proszę powiedzieć, co macie w swojej bogatej ofercie?
E, Mamy przede wszystkim kalendarze, które wydajemy już od ponad sześciu lat. E, Tym razem oferta jest nieco szersza, bo, bo w tym roku będą dwa kalendarze. Co prawda ukazał się w tym momencie jeden, Polscy Święci, kanonizowani przez Jana Pawła drugiego. Jest tych świętych jedenaścioro. On jest dwunasty w tym kalendarzu. No pięknie się pół zamyka jakby ten...
Zamyka jakby ten... To to jest dwadzieścia siedem lat pontyfikatu, prawda?
Tak, to jest dwadzieścia siedem lat pontyfikatu i to jego osiągnięcie i co nam przekazał. O tyle jest istotne, że my w kalendarzach używamy od wielu już lat tak zwane Q R kody. To jest możliwość po prostu sięgnięcia komórką do tekstu, który to rozwija.
Czyli no, nowoczesny sposób wyszukiwania.
Tak, nowoczesna spo-, nowoczesny sposób wyszukiwania i w tym kalendarzu jest oprócz poszerzenia informacji, która jest też słowna o każdym ze świętych, to jest również, są Q R kody, rozszerzamy informacje na temat tego świętego, ale jest jeszcze kod, który przekazuje y, przemówienie kanonizacyjne o tym świętym.
I rozszerzamy sobie w internecie, czytamy. Świętego. Czyli do, do Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, Świętego.
Czyli możemy, sięgamy do Jana Pawła drugiego, co on chciał nam powiedzieć o tym świętym i dlaczego został świętym.
O tym świętym. Dlaczego on został świętym? Mhm. To jest bardzo, bardzo ciekawe wydawnictwo. Co tu jeszcze mamy?
Jeżeli jeszcze dodam do tego, mhm. mamy w planach, że będzie seria, bo y, mamy tutaj jedenaścioro świętych, ale ponad stu pięćdziesięciu błogosławionych.
No to jeszcze jest co wydawać. <laughs>
Jest jeszcze co wydawać. No i jedno jest, co zauważyliśmy w tej sytuacji. Mamy stu ośmiu praktycznie nieznanych błogosławionych.
No ich trzeba przybliżyć.
Ich trzeba przybliżyć i to jest problem, który, no to taki trochę chichot his-, historii. Większość z nich byli numerami w obozach koncentracyjnych.
Mhm.
Teraz występują jako numer sto osiem.
To jest e, rzeczywiście chichot historii, bo ludzie, którzy w pewnym sensie na pewno są świętymi, tylko że na razie czekają na uznanie tej swojej świętości.
To jest chichot historii. Tak. No więc właśnie, jeżeli ktoś z Państwa odbiorców tego, tej informacji ma jakieś dodatkowe informacje, szczególnie o tych stu ośmiu, to rycerze bardzo chętnie zbierają te informacje i będziemy stopniowo pokazywać.
Zbierają te informacje i przekażą, bo one służą w procesie kanonizacyjnym dalej.
Tak, tak, tak.
Y, tu jeszcze mamy książkę taką dużą, grubą, ciekawą.
No i mamy też autora, rycerza zresztą, jest tutaj.
O, witam serdecznie.
Najlepiej jak autor powie.
Panie Pawle, o czym jest ta książka?
Witam serdecznie, nazywam się Paweł Cwynar. To jest, yy, proszę bardzo, dobrze.
Ja tu muszę pana przepiąć. Trudno, niech wszyscy widzą, że to wszystko dzieje się na szybko. Książka.
Książka moja autorska, Wysłuchaj mnie proszę, wydana w dwa tysiące szesnastym roku.
Wysłuchaj mnie, proszę.
Książka traktuje o autentycznej historii, którą współtworzę. To nie jest książka o mnie. Książka jest powieścią, gdzie dwojga młodych ludzi zakochują się w sobie, będąc w szpitalu we Wrocławiu na oddziale onkologicznym. Dziewczyna jest osobą niewierzącą, chłopak jest osobą głęboko wierzącą i kiedy jego ukochana podupada mocno na zdrowiu, on dowiaduje się swoimi ścieżkami, że ona chce popełnić samobójstwo. Więc wykonuje gest głębokiego poświęcenia, chodząc do kaplicy szpitalnej i prosi Pana Boga o to, by Pan Bóg mu błogosławił. W tym geście on chce, żeby Pan Bóg zabrał chorobę z niej i obciążył nią jego. Prosił słowami, które obrałem za tytuł Wysłuchaj mnie proszę. I jak się skończyła y, historia, nie opowiem. Książka do dnia dzisiejszego stała się... Y, tak jest.
Taka modlitwa wstawiennicza, tak? Kiedy modlimy się o to, żeby Pan Bóg, który już ustalił jakieś losy, żeby zmienił te losy, ale, znaczy zmienił, nie, nie odsunął tego, co jest przeznaczone, tylko zmienił jakby osobę przeznaczoną.
Tak jest. To jeśli chodzi o kwestie teologiczne, jak najbardziej jest poprawne, ale to jest historia z życia wzięta, więc y, prawdziwa, więc
Teologiczne. Czyli prawdziwa. A jak się skończyło, to jak przeczytacie Państwo, to będziecie wiedzieć.
tak jest, to jest jedna z historii, a druga, gdyż jestem osobą nawróconą, jestem byłym gangsterem, który w zakładach w Polsce spędził piętnaście lat swojego życia. W dwa tysiące piątym roku w celi izolacyjnej wszedłem na drogę nawrócenia. Później zostałem przyjęty, co jest dla mnie wielkim zaszczytem, do właśnie zakonu rycerzy Jana Pawła drugiego i to jest część mojego świadectwa traktująca o mojej walce z, nało- z nałogami, dzięki Bogu, którą jak dotychczas wygrywam. Książka nosi tytuł
I z nałogu, i z tej strefy ciemnej Pan wyszedł dzięki właśnie swojej wierze.
z wielu innych rzeczy, które opisuję właśnie w swoich książkach, chociaż
Warto przeczytać, bo każdy może mieć podobne problemy w jego życiu.
oczywiście, chociaż to mówię, to jest powieść, a to jest część mojego świadectwa. I tym właśnie wspieram nasz zakon, ubogacam.
Bardzo ciekawe. Co jeszcze warto powiedzieć o tym, co Państwo tutaj macie?
Co mamy jeszcze? Tak. Jeszcze mamy list do pani. Rycerze od pewnego czasu starają się wesprzeć to pismo, ostatnie pismo katolickie dla kobiet.
W Polsce. Tu jest ostatni numer, więc ono ledwie ciągnie, nazwijmy to tak
A, tam jest ostatni. Ale nie rozumiem, czy aż tak małe zainteresowanie jest kobiet tym pismem?
kolokwialnie.
Przecież to ono jest skierowane do kobiet. E, piszą je pewnie też kobiety częściowo.
Może, może to, to zbyt mocno powiedziane, ale za mało interesują się parafie wspieraniem kobiet, o dziwo.
Czyli coraz mniej w ogóle tych sklepików parafialnych zauważyłem, prawda? Zwłaszcza w Warszawie przy parafiach nie ma już tych sklepików, które sprzedawały prasę katolicką.
Tak, coraz mniej jest sklepików i, no i panie nie, nie są w stanie sobie poradzić z tym. Wydają już dwadzieścia osiem lat to pismo.
Czyli no to jest bardzo duży, macie duży, duże doświadczenie w wydawaniu pisma.
Tak.
Cyprian Kamil Norwid, prawda? Tak? Cyprian o Europie. Bardzo warto przeczytać.
No właśnie.
Myślę,
Wiele, wiele tutaj jest ciekawych rzeczy.
wielu, wiele młodych pań, takich koło trzydziestki, pań już jest bardzo zagubionych, bo właśnie nie mają, czytają różne kolorowe pisma, a nie mają żadnego jakby punktu odniesienia, żadnego kręgosłupa moralnego.
Mhm.
W tych pismach go na pewno nie znajdą.
Nie, no oczywiście w tych kolorowych, no to niestety jest, jest w większości czarno-białe.
Raczej się tylko bardziej zagubią.
No ale to też wynika stąd <laughs> w pewnym sensie z zaletą, bo można rozróżnić kolory rzeczywiście.
To jest jego zaletą w pewnym sensie. Skupiamy się na treści, a nie skupiamy się na, na obrazkach po prostu.
<laughs> Tak, a nie skupiamy się na obrazkach.
Dziękuję serdecznie i zapraszamy jeszcze do niedzieli tutaj, rycerze Świętego Jana Pawła drugiego, wydawnictwo. A na co dzień gdzie można yy, zostać?
Między innymi będzie, będzie w księgarni Arka. Na kalendarzu jest też możliwość nabić, nabycia tego internetowo, tego kalendarza. No i za miesiąc będzie ten książkowy, który jest naszym hitem, że tak powiem, bo to jest kalendarz patriotyczny, który przybliża nam historię naszą w sposób ciekawy, a do tego oprócz tych powiązań z datami są również kody, jest ich blisko osiemset, że można to sobie rozbudować.
Czy rozumiem, że katolicka...
Są i filmy, i możliwość komórką obejrzenia filmów, są możliwości posłuchania Jana Pawła drugiego.
Mhm. Czyli mam nadzieję, że wsparcie jakieś diecezjalne, czy poprzez promocję, poprzez Katolicką Agencję Informacyjną Państwo być może zyskacie dzięki temu wydawnictwu, prawda?
Mamy taką nadzieję.
Bo
Mamy taką nadzieję. Właśnie mija dziesięć lat, jak istnieje zakon. I w kolejną sobotę, niedzielę będą wybory generała. Po dziesięciu latach.
nowego generała zakonu, no tak.
Tak.
Z okazji dziesięciolecia zostało
Ojcowie.
To jest, pojawiła się taka książka, gdzie mówimy to, co było w zakonie.
wydane. Tak jest.
Łącznie z tym, że mieliśmy problem pewien z pedofilią.
I to jest opowiedziane, co się stało, dlaczego się stało. Wiele ciekawych notek z życia zakonu jest właśnie w tej książce Ojcowie.
Rozumiem, że macie też kontakty z innymi e, rycerstwami, z rycerstwem Niepokalanej na pewno też
Tak, ale no my jesteśmy najmłodszym. Jeżeli chodzi o zakony rycerskie, to jesteśmy najmłodszym zakonem na świecie.
najmłodsze rycerstwo.
E, Najstarszy jest o dziewięćset lat od nas starszy. <laughs> Tylko.
Ale skoro powstaliście, to znaczy, że ta potrzeba y, obrony wiary tak naprawdę i promocji jest ogromna.
Jest, jest bardzo, bardzo wielka. Poza tym no, zakon już jest międzynarodowy.
Czyli już ma swoje siedziby w różnych krajach.
Tak, ma swoje siedziby na Ukrainie, w Kanadzie i w Hiszpanii.
Hiszpania,
Teraz powstają właśnie przy okazji wyborów, przyjeżdża i Francja, i Hiszpania i będzie założone, będą tam.
Francja.
Czyli taki neokatechumenat prowadzicie, bo te kraje się strasznie zlaicyzowały, i Francja, i Hiszpania, więc jest co robić.
Tak. Więc no jest, jest spore zainteresowanie już na świecie tym zakonem.
Dziękuję serdecznie, zapraszamy.
Pozdrawiamy.
Dziękuję.